Witam serdecznie. Dziś przychodzę do Was z najnowszym katalogiem Oriflame numer 10. Zapraszam. Nowość w Oriflame. Nowy tusz do rzęs D1 Tremendos za 19,99. Kredka do makijażu ust, policzków On Color 12,99. Lakier do paznokci On Color 7,99. Zestaw 5 kosmetyków Tender Care. Maseczka, krem do rąk, dezodorant w kulce, krem do stóp. Cena zestawu 24,99. Nowości w Oriflame. Krem do ciała 19,99, żel pod prysznic 12,99, mydełko w kostce 4,99 o zapachu brzoskwini i owsa. Kosmetyki dla mężczyzn. Żel pod prysznic 15,99, dezodorant w kulce 7,99, mydełko w kostce 6,99. Pomadka D1 Color Stylist Ultimate 19,99, balsam do ust D1 15,99. Tender Care 9,99. Każda maseczka do twarzy 7,99. Maseczkę do twarzy lub skrub do twarzy 1 za 10,99, kup 2 dowolne za 8,99.